Hejka, witam was serdecznie z tej strony DUAlle, a my wracamy do czasów, w których asasyny były świetne. Dokładnie do czasów ukochanego Altaira. Assassin's Creed jeden od Ubisoftu. Ubisoftu, który robił genialne gry.
Postanowiłem wtedy poznać mądrość i wiedzę, szaleństwo i głupotę. Poznałem, że również i to jest pogonią za wiatrem, bo wielka mądrość przynosi utrapienia. A kto przysparza wiedzy, przysparza i cierpień.
Nie chciałem tego zrobić.
Mamy problem. Nie mogę zakotwiczyć go przy wspomnieniu. Przeżył zbyt wielką traumę. Odrzuca terapię. Wycofuje się.
Desmondzie, spróbuj się odprężyć.
Spróbuję go ustabilizować.
Skup się. Słuchaj mojego głosu. To, co cię otacza, nie jest rzeczywiste. To tylko obrazy przeszłości. Nie mogą cię skrzywdzić.
Tyle to już yy, dotarło do mnie.
Cholera, to nie działa!
Proszę dać mu chwilę, panno Stillman. Pierwszy raz nigdy nie jest prosty.
Tracimy go!
Wystarczy, panno Stillman.
Chyba trzeba wyjść.
Musimy go natychmiast odłączyć.
W porządku, Desmondzie. Postaramy się cię wyciągnąć.
Postaramy.
W porządku?
Mówiłem, że nic mu nie będzie.
Dranie!
Spokojnie, właśnie ocaliłem pańskie życie.
Ocaliłeś! Porwaliście mnie! Podłączyliście do tej rzeczy!
Animus. To jest Animus.
Nawet nie wiem, kim jesteście! Dlaczego mi to robicie?
Posiada pan informacje, których potrzebujemy, panie Miles.
Informacje? Na litość boską, jestem zwykłym barmanem! Czego ode mnie chcecie, żebym was nauczył mieszać martini?
Wiemy, kim pan jest. Czym pan jest.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Nie mamy czasu na gierki. Jest pan asasynem. I czy się to panu podoba, czy nie, w pańskiej głowie znajduje się coś, czego chcą moi pracodawcy.
Nie jestem żadnym asasynem. Już nie.
Tak, pańskie akta zawierały jakąś wzmiankę. Coś o ucieczce. Wyjątkowo szczęśliwie się złożyło.
Czego ode mnie chcecie?
Wypełniania naszych poleceń. Animus pomoże nam znaleźć to, czego potrzebujemy. A potem będzie pan wolny.
Nie ma mowy, żebym znowu tam wszedł.
W takim razie będziemy kontynuować naszą pracę, uprzednio wywoławszy u pana śpiączkę. A kiedy skończymy, zostawimy pana na pewną śmierć. Szczerze mówiąc, jest pan przytomny tylko dlatego, że ten sposób jest szybszy.
Jesteś szalony.
To jak będzie, panie Miles? Życie czy śmierć? Proszę się położyć.
No i taki chillowy wybór nam dali, ale co zrobić?
Mądry wybór.
Hej, gdzie ja jestem?
Jak ja uwielbiałem te, te gry.
Wewnątrz animusa.
To znaczy...
To projektor do odtwarzania pamięci genetycznej w trzech wymiarach.
pamięci genetycznej.
Chyba potrzebne będzie krótkie szkolenie. No dobrze. Zaczniemy od czegoś prostego. Czym jest wspomnienie, panie Miles?
To jest odtworzenie wydarzenia z przeszłości.
Unikalne dla jednostki pamiętającej to wydarzenie.
Ta, jasne.
A gdybym panu powiedział, że ludzkie ciało zawiera nie tylko wspomnienia danej osoby, ale także jej przodków, może pan to nazwać pamięcią genetyczną, jeśli pan chce. Migracja, hibernacja, reprodukcja. Skąd zwierzęta wiedzą, kiedy i dokąd się udać? Co dokładnie zrobić?
Zwierzęta mają instynkt.
Teraz bawi się pan w semantykę, panie Miles. Fakty pozostają faktami. Te stworzenia posiadają wiedzę, pomimo braku doświadczenia, z którego ona wynika. Od trzydziestu lat próbuję zrozumieć, jak to możliwe. Dokonałem niesamowitego odkrycia. Nasze D N A działa jak archiwum. Zawiera nie tylko przekazywany przez pokolenia materiał genetyczny, ale również pamięć, wspomnienia naszych przodków.
A więc Animus pozwala wam rozszyfrować i czytać te akta D N A.
Dokładnie.
Jest mały problem. W tym wypadku próbujemy uzyskać dostęp do konkretnego wspomnienia. Niestety, kiedy próbujemy otworzyć twoją pamięć, twój umysł wycofuje się. Brakuje ci pewności, żeby wejść w ciało swojego przodka. To właśnie stało się wcześniej. Zostałeś wyrzucony z docelowej pamięci i wypchnięty do bardziej stabilnego stanu.
Dlaczego?
To twoja podświadomość. Stawia opór. Odkryliśmy podobne reakcje u pacjentów, którzy pod hipnozą ponownie przeżywali traumatyczne wydarzenia. Nie mogą przeskoczyć bezpośrednio do określonej pamięci. Trzeba im w tym pomóc, a nawet wtedy mogą wystąpić problemy.
Więc co można z tym zrobić?
Znajdziemy pamięć, z którą możesz się zsynchronizować, a później przejdziemy dalej. Przywykniesz do tego. Na razie bliżej się nie dostaniemy, więc będziemy musieli zacząć od tego. Wczytuję teraz program szkoleniowy.
No i jesteśmy. Zapomniałem, że to były ekrany ładowania. Takie samouczki.
Ostrzeżenie. Przepływ danych niestabilny. Próba odzyskania synchronizacji.
Jezu, ile ja się naszukałem, żeby zdobyć polską wersję.
Witaj, obiekcie siedemnasty. Szkolenie to ma za zadanie pomóc Ci w przystosowaniu się do systemu kontroli Animusa.
A zapomniałem, że kupiłem wiele lat temu polską wersję.
Dalsze instrukcje za chwilę.
Wskaźnik synchronizacji przedstawia stopień zgrania ze wspomnieniami twojego przodka.
Opłacało się.
Jeśli kiedykolwiek spadnie do zera, Animus cofnie cię do ostatniej zsynchronizowanej lokacji. W tej chwili jesteś na granicy desynchronizacji. Postępuj zgodnie z poleceniami, tak aby przywrócić stabilność systemu. Animus wykorzystuje system lalkarza do sprawowania kontroli nad działaniami twojego przodka. Wczytuje podprogramy mające sprawdzić twoje przystosowanie do urządzenia. Zaczniemy od sprawdzenia podstawowych działań każdego elementu.
To jest jeszcze drugi raz to oczywiście nagrywam, bo,
Stojąc w miejscu, wykorzystaj przycisk głowy, aby rozejrzeć się po otoczeniu.
bo przecież y, z internetem gra się zacina, a bez internetu działa przepięknie. Nic się nie, nie zacina, nie frizuje.
Dobrze. Następnie użyj pustej dłoni, aby przejść koło ludzi niosących dzbany tak, aby ich nie upuścili. Udaj się w stronę znacznika, aby kontynuować proces synchronizacji.
Weź go nie pchaj. O, to są misje na moim poziomie, a nie jakieś C S-y. Teraz mi się zachciewa.
Świetnie.
Przejście na drugą stronę ulicy.
Animus rozpoznaje różnicę pomiędzy dwoma rodzajami działań. Niezwracającymi uwagi i zwracającymi uwagę. Działania niezwracające uwagi są społecznie akceptowalne. Działania zwracające uwagę są nakierunkowane bardziej na akcję. Przytrzymaj przycisk działań przyciągających uwagę, aby zobaczyć, jak twój wyświetlacz zmienia kontekst polecenia lalkarza.
Hmm.
Wspaniale.
To już.
Aby kontynuować synchronizację, przetestujemy kilka działań w trybie przyciągania uwagi. Chwyć i rzuć tego człowieka w stronę znacznika, używając przycisku pustej dłoni w trybie przyciągania uwagi.
I na miejsce.
Dobrze.
Pięknie, dziesięć.
Używanie przycisku nóg w trybie przyciągania uwagi pozwoli ci biec sprintem. Przydaje się to do ucieczki przed strażnikami lub zbliżenia się do celu. Jednak uważaj, aby na nikogo nie wpaść, gdyż możesz stracić równowagę i przewrócić się na ziemię. Biegnąc sprintem musisz dotrzeć do znacznika, zanim zrobi to ten człowiek.
Dobra. Koncentracja.
Świetnie.
No tak na ostatnich metrach go wziąłem. Nie było to takie proste.
Animus dostarczy ci również innych istotnych informacji. Ikona statusu społecznego informuje cię o twoim statusie. Wkrótce zostanie to wytłumaczone w odpowiednim kontekście. Ten symbol pojawia się, gdy obserwuje cię żołnierz. Kolor żółty oznacza, że jest on nieświadomy, kim jesteś lub tylko coś podejrzewa. Aby zobaczyć zmianę w poziomie świadomości, skrycie zabijasz tego żołnierza. Najpierw namierz cel. Teraz wybierz swe ukryte ostrze. Po wybraniu ostrza podejdź do żołnierza i zlikwiduj go, używając przycisku uzbrojonej ręki.
Jezu, zapomniałem już kompletnie, że to tak wyglądało początek.
Zwłoki zwróciły uwagę drugiego żołnierza i sprawiły, że stał się czujny. Można to rozpoznać po czerwonym wskaźniku obserwacji. Zachowania agresywne lub społecznie nieakceptowane spowodują adekwatną reakcję. Sprowokuj żołnierza.
Zabij go!
Ikona statusu społecznego zmieniła się, pokazując, że zostałeś zdemaskowany.
Łatwo go...
Skorzystaj z drabiny, aby uciec z pola widzenia żołnierza.
Łatwo go było sprowokować.
Nie możesz wiecznie uciekać!
To patrz teraz.
Wspaniale. Żołnierz stracił cię z pola widzenia. Teraz pobiegnij do ogrodu na dachu, aby się ukryć. Dobrze. Twoja ikona statusu wskazuje, że jesteś w tej chwili ukryty, ale żołnierz wciąż cię szuka. Poczekaj, aż twój status ponownie się zmieni.
No i...
To bez sensu.
No, przecież w życiu nie mogłem się tam ukryć.
Świetnie. Żołnierz zgubił twój ślad. Jesteś w tej chwili anonimowy i możesz wyjść z kryjówki.
A, wyjdź. Myślałem, że sam wyjdzie.
Wspaniale. Bycie anonimowym będzie napełniać twój wskaźnik synchronizacji i ułatwi ci wykonywanie zadań asasyna. Istnieje wiele różnych miejsc, w których możesz się ukryć. Jednak zawsze musisz najpierw zejść z pola widzenia, a następnie użyć kryjówki, aby zniknąć.
No, tam jeszcze w tłum można było wejść. No właśnie.
Kontynuujmy, przechodząc do demonstracji wtapiania się w otoczenie. Zdolność tę można uaktywnić przez bierne użycie nóg. Możesz naśladować uczonego i przejść obok żołnierzy, nie wzbudzając podejrzeń. Użyj tej metody, aby dostać się do znacznika za żołnierzami.
Nikt mnie nie widzi. Modlących nie wolno się, nie wolno atakować. Nie wolno się czepiać. To chciałem powiedzieć. No i sobie przechodzę i wszystko git.
Dobrze. Teraz, gdy jesteś w pełni zsynchronizowany, dostępna staje się nowa zdolność – orli wzrok. Ten szósty zmysł pomagał twojemu przodkowi zrozumieć intencje ludzi wokół siebie. Świetnie.
A, i koniec samouczka.
Pamiętaj, orli wzrok jest dostępny dopiero po pełnej synchronizacji. Pamiętaj, że postępowanie zgodne z kodeksem asasynów pomoże ci utrzymać stan synchronizacji. Kodeks składa się z trzech nakazów. Po pierwsze, nie krzywdzić niewinnych. Po drugie, działać w tajemnicy. Po trzecie, nie zdradzić organizacji. Utraconą synchronizację możesz odzyskać, doświadczając kluczowych momentów życia twojego przodka lub postępując zgodnie z kodeksem. Udało ci się ukończyć szkolenie. Nastąpi teraz wczytanie najbardziej stabilnego obszaru pamięci.
Czyli dokąd mnie wyrzuci?
Zaczekaj! Musi być inny sposób. On nie musi umierać.
Można było go ogłuszyć.
Doskonałe zabójstwo. Szczęście sprzyja twemu ostrzu.
To nieszczęście, lecz umiejętności. Przypatrz się dłużej, a może czegoś się nauczysz.
W rzeczy samej. Nauczy cię lekceważyć wszystko, czego nauczył nas mistrz.
A jak ty byś to zrobił?
Nie ściągnąłbym na nas uwagi. Nie odebrałbym życia niewinnemu. A przede wszystkim postępowałbym zgodnie z kodeksem.
Nic nie jest prawdą, wszystko jest dozwolone.
Też takie dość radykalne podejście.
Wtedy lepiej zrozumiesz te słowa. Nie liczy się sposób, lecz sam fakt wykonania zadania.
To nie są metody... Moje metody są lepsze. Rozejrzę się. Spróbuj nas bardziej nie zhańbić.
Spróbuję, ale nie obiecuję.
Co jest naszym zadaniem? Mój brat nie chce mi powiedzieć nic poza tym, że to zaszczyt w nim uczestniczyć.
Mistrz sądzi, że templariusze znaleźli coś pod wzgórzem świątynnym.
Skarb?
Nie wiem. Liczy się to, że mistrz uważa to za ważne, inaczej nie wysłałby mnie, bym to odzyskał.
Altair to młody asasyn, który dostał bardzo dużo jakby władzy. Trochę go pycha gubi. Takie myślenie, że jest się niezniszczalnym.
Tam. To na pewno Arka.
Arka Przymierza?
Nie wygłupiaj się. Nie ma czegoś takiego. To legenda.
To co to jest?
Cicho! Ktoś idzie.
Chcę przejść przez tę bramę przed świtem. Im szybciej to zrobimy, tym wcześniej będziemy mogli zająć się tymi szakalami z Masjafu.
To Robert de Sable. Jego życie należy do mnie.
Nie. Kazano nam odzyskać skarb, a z Robertem rozprawić się tylko w razie konieczności.
Stoi między nami a skarbem. Moim zdaniem to konieczne.
Dyskrecja, Altairze.
Chyba tchórzostwo. Ten człowiek jest naszym największym wrogiem, a teraz mamy szansę się go pozbyć.
Złamałeś już dwie zasady naszego kodeksu. Teraz zamierzasz złamać trzecią. Nie narażaj bractwa.
Przewyższam cię zarówno tytułem, jak i umiejętnościami.
Ale Borys Szyc ma rację teraz.
Stać, templariusze!
Eee.
Nie tylko wy macie tu coś do załatwienia.
A, to wyjaśnia zniknięcie mojego człowieka. Czego więc chcesz?
Krwi.
Nie rób tego!
No i go pycha zgubiła.
Nie wiesz, w co się wtrącasz, asasynie. Oszczędzę ci tylko po to, byś mógł doręczyć wiadomość swemu mistrzowi. Ani on, ani jego ludzie nie zdobędą Ziemi Świętej. Powinien uciekać, póki jeszcze ma szansę. Jeśli zostanie, zginiecie wszyscy. Do broni! Zabić asasynów!
No już im nie pomogę. No, tego brakuje w nowych asasynach. Może i świat jest bardziej zamknięty, ale przynajmniej jest ciekawy. Tak naprawdę ciekawy świat był tylko w Odysei. Chociaż nie no, w Valhalli też był ciekawy, tylko żeby go zwiedzić całkowicie, to potrzeba chyba trzech miesięcy, żeby w ogóle ogarnąć całą mapę.
Przeskakiwanie fragmentów pamięci do późniejszego wydarzenia.
Tak, te ekrany ładowania.
Altairze, wróciłeś!
Rauf.
Dobrze cię widzieć. Ufam, że misja się powiodła.
Czy mistrz jest w wieży?
Tak, tak, jak zwykle zaczytany. Na pewno się ciebie spodziewa.
Dzięki, bracie.
Pokój z tobą, Altairze.
I z tobą.
Jak to wszystko się buja ładnie.
Dokąd tak pędzi? Po co?
Nie, ładnie ta gierka wygląda. No wiadomo, dwa tysiące siódmy rok. Chociaż nie.
Może ktoś go ściga.
Bo to jest pierwsza wersja, to ona wyszła
Ciekawe, dokąd się tak śpieszy. Dokąd tak pędzi?
chyba nawet wcześniej.
Po co on to robi?
Po to, żebyś się pytała. Pamiętam jak dzisiaj, że Assassin rywalizował z Prince of Persia. No, patrząc na to, jak się wszystko potoczyło, no to chyba Assassin jednak wygrał. Aczkolwiek Prince Last Crown, z tego co słyszałem, jeszcze nie grałem, ale na pewno sobie zagram. Poradził sobie nieźle, jest dość dobrą gierką.
Przed czym tak ucieka? Ciekawe, co on zamierza.
Dokąd tak pędzi?
A, nareszcie powrócił.
Abbas.
Gdzie są pozostali? Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy? Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą. Twoje milczenie to tylko potwierdza.
Nie, w dwa tysiące siódmym
Czy nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece.
ta gra była...
Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
Ciekawe, co go wystraszyło.
Tak, to jeszcze było na P S trójkę wydawane. Tak będzie patrzeć The Last of Us też.
Daj! To zaszczyt.
Kurczę, to nie wydaje się jakoś
Mistrz już czeka.
bardzo daleko, ale jednak technologicznie to przepaść.
Altairze,
Mistrzu.
podejdź. Opowiedz mi o swojej misji.
Daniel Olbrychski.
Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Były kłopoty, mistrzu.
Komplikacje.
Robert de Sable nie był sam.
A od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewamy? To nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tymi, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
A Robert?
Uciekł.
Wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna. A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja...
Milcz! Ani słowa więcej! Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
Przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie, nic nie zrobisz. Zrobiłeś już dość. Gdzie są Malik i Kadar?
Nie żyją.
Nie! Nie całkiem.
Malik.
Wciąż jednak żyje.
A twój brat?
Zginął. Przez ciebie!
Robert wyrzucił mnie z komnaty. Nie było odwrotu. Nie mogłem nic zrobić.
Bo nie usłuchałeś mojego ostrzeżenia! Mogliśmy tego uniknąć! A mój brat... Mój brat byłby teraz z nami! Twoja arogancja niemal nie kosztowała nas dziś zwycięstwa.
Niemal?
Mam to, czego twój protegowany nie zdołał zdobyć. Proszę. Bierz. Chociaż zdaje się, że przyniosłem ze sobą nie tylko skarb.
Mistrzu, zostaliśmy zaatakowani! Robert de Sable oblega wioskę!
A więc szuka bitwy. Dobrze, nie odmówię mu jej. Idź i zawiadom wszystkich. Musimy przygotować fortecę. A co do ciebie, Altairze, nasza rozmowa będzie musiała poczekać. Ruszaj do wioski, prędko. Pozbądź się najeźdźców. Przepędź ich z naszego domu.
No teraz to przepędź, a potem to cię za...
Zrobię to.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Później cię będziemy straszyć karami.
Altairze, dobrze, że jesteś. Potrzebujemy pomocy.
Co się stało?
Templariusze zaatakowali wioskę. Większość ludzi uciekła. Nie wszyscy.
Co mam zrobić?
No wiadomo.
Odwróć uwagę templariuszy. Zajmij ich czymś, a ja uratuję tych, którzy są uwięzieni w środku.
Jak sobie życzysz?
Tak, mieczyka. Noż do rzutu. Aha, okej. Miecz jest od trójki.
Asasyn! Wynocha drogi! Brać go! Brać go!
Co wy robicie?
Te kontry były dobre.
Ruszać się! Stoicie mi na drodze! Nie ruszcie się! Tak łatwo! Co wy robicie? Zginiesz! Poddaj się! Stoicie mi na drodze! Głupcy! Z drogi! Nie uciekniesz mi! Stoicie mi na drodze! Co wy robicie? Ruszać się! Jest w ślepym zaułku! Mamy go!
Ale te systemy kontr były bardzo fajne.
A zapłacisz za to, poganinie!
Czemu poganinie? Przecież wierzyli w to samo. Bo chodziło stricte o władzę. No, bez, jest bez internetu i się nie tnie kompletnie.
Nieźle się chowasz przede mną, tchórzu!
Coś jeszcze?
Tutaj!
Jeszcze tam są.
Zaprzestać ataku! Wracać do Masjafu! To rozkaz Al-Mualima!
U. Trochę dużo ich.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dobra, moi drodzy, ja tutaj zakończę odcinek, bo on trochę trwa razem z samouczkiem i tak dalej, więc y, mam nadzieję, że wam się podoba powrót do przeszłości. Taka wspominka Altaira i asasynów. I te asasyny były jeszcze naprawdę dobre. Cała trylogia Ezio Auditore i właśnie ten początek Altaira. To jest cud. Cud miód. Także do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.